Tyle sierści z tak małego pieska? Wiecie, co to za rasa? Napiszcie w komentarzu, a my zabieramy się za mycie. Zaczynamy od różowej, mięciutkiej gąbki. Jest delikatna i nie podrażnia skóry. Używamy szamponu oczyszczającego, żeby dokładnie usunąć wszystko, co nagromadziło się między kąpielami. Potem szampon nawilżający, żeby jego szorstka sierść była gładka i przyjemna w dotyku. A na koniec odrobina olejku, który nadaje piękny, zdrowy błysk. Najważniejsze to wszystko dokładnie spłukać. Potem wybijamy wodę z sierści i zaczyna się magia. Suszenie. Zobaczcie, już nabiera objętości jak mały lew. Dokładne suszenie jest kluczowe, bo wilgotna sierść może się kołtunić, a skóra nie będzie oddychać. Widzicie, ile sierści można wyczesać z tak małego pieska? Pamiętajcie o regularnych wizytach, najlepiej raz na dwa miesiące. Borixon ostatni raz był u nas w lutym, więc wyczesywanie jego sierści zajęło sporo czasu. Teraz czas na detale. Przycinamy opuszki, formujemy łapki i kształtujemy jego puszek. Widać, jak powoli wraca ta idealna, miękka kulka. A oto efekt przed i po. A wy jak często zabieracie swojego pupila do groomera? Napiszcie w komentarzu.